Mamy dla Ciebie cztery nowe, przyjazne dla środowiska torby. Wybierz swoją, z którą najlepiej będziesz mógł sam chronić przyrodę. Torby Forever są najbardziej przyjazne. Nie rozłożą się przez tysiąc lat, więc i tysiąc lat nie będą truły środowiska. Torby Hot Smog są prawdziwie przyjazne. Można je bezpiecznie spalić w temperaturze dwóch tysięcy stopni Celsjusza. Torby Greenpoint są super przyjazne. Mają na etykiecie drzewo w kółeczku. Zobacz, jakie milutkie. Torby Minutka są wyjątkowo przyjazne. Rozkładają się już po dziesięciu latach.
A to jest moja torba. Zawsze z nią chodzę, a moje zakupy świetnie się w niej trzymają.